Cześć, witajcie na kanale SmikiTV. Dzisiaj razem z Lią pokażemy Wam, co udało nam się dorwać w Biedronce. Jak zapewne wiecie, Biedronka wydała nową serię świetnych pluszowych zabawek i stworzonek, które nazywają się Gang Fajniaków. Są to takie e, fajne stworki i zwierzątka, które dbają o naturę i mają na celu chronić przyrodę i naturę. Zapraszamy teraz, abyście obejrzeli cały nasz filmik, na którym po- pokażemy Wam wszystkie te zwierzątka, prawda? I opowiemy, które z tych zwierzątek i które z tych roślinek, jakie ma zadanie. Zapraszamy na nasze wideo. Teraz po kolei pokażemy Wam ka- e, każdą zabawkę z osobna. Pierwsza zabawka jest to drzewko, które ma super listki. Na głowie ma taki fajny, pluszowy chyba też coś jak listki. I to drzewko nazywa się drzewo Dobromir. Dobromir, chodź się pokaż. Cześć, jestem Dobromir, jestem fajnym drzewkiem. Zapraszamy do zobaczenia moich kolegów i koleżanek. Następną zabawką jest kropelka Ksenia. Kropelka Ksenia jest to taka kropelka wody albo kropelka deszczu. Nazywam się Ksenia. Cześć! Następną z kolekcji jest kto?
Słonko.
Słonko. I nasze słonko z kolekcji fajniaków nazywa się Słoneczko Sonia. Pokażemy wszystkim. Sonia, jaka jest śliczna, taka mięciutka, z oczkami i z buzią. I słoneczka, słoneczko Sonia daje nam fajne, ciepłe słoneczko. Następny w naszej kolekcji jest to chmurka Celinka. Co robią chmurki?
E, pada deszcz.
Robią deszczyk, prawda? Robią deszczyk i tak dmuchają. Zobaczcie, chmurka Celinka. Jaka jest super, ma nóżki i rączki. Jest bardzo taka mięciutka, prawda? Jak podusia. I następna z kolekcji jest kto?
Foka.
Foka. Super jest ta foka. Wiecie, jak się nazywa ta foka? Cześć, jestem foka Frania.
Hello.
Cześć i pływam sobie w wodzie. Foka Frania. Kolejną postacią jest piesek. Jak się nazywa ten piesek, pamiętasz? Piesek Piotruś. I jak robią pieski?
Uf, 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 uf.
Chodź, Piotrusiu, pokaż się tutaj do kamery. Cześć, jestem Piotruś. Zobacz, jakie mam fajne, mięciutkie uszka. Jestem takim super pieskiem. Mieszkam sobie na drzewie, zobacz. Tutaj, razem z moimi koleżankami. Piesek Piotruś.
Kolejną postacią naszej kolekcji fajniaków jest jarzębinka. Jarzębinka nazywa się Julka. Zobaczcie, jakie ma super kolorowe listki, a tutaj jarzębinka ma takie korale z jarzębiny. Jarzębinko, jaka jesteś super kolorowa i mięciutka. Zobacz, czy ta jarzębinka nie jest super?
Nie jest super.
Jest super i ma takie brązowe buciki i jest taka w ogóle superaśna. Następną z kolekcji fajniaków jest Ważka Wiola. Zobaczcie, jaka super jest ta ważka Wiola. Ma takie błyszczące skrzydełka. Zobaczcie, jaka jest super. Ciekawe, czy ona umie latać. Hmm? Jak myślisz, Lia? Czy ta ważka umie latać?
Tak, flu, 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 flu.
Super jest ta nasza ważka.
Tylko skrzydełkami. Flu, flu, flu.
A zaraz przyjdzie ktoś, kto przegoni tą ważkę. Kto to jest? To jest Stefek. Stefek to jest smok. I Stefek smok zawsze tak mocno dmucha, dmucha i przegania wszystkie zwierzątka. Cześć, jestem Stefek. Zaraz cię przegonię, Ważko, bo ja umiem tak dmuchać. Ej, Ważko, gdzie się schowałaś? No nie wiem, gdzie ta Ważka. A tutaj jesteś. A ty niegrzeczna Ważko, zaraz cię zdmuchnę i uciekniesz. To ja, smog Stefek. Kolejną postacią jest kolejne drzewko, jest to dąb Dyzio. Zobaczcie, jaki jest świetny. Ma taki plecaczek z żołędziem, bo dąb Dyzio jest to drzewo, które ma jak żołędzie, które z niego spadają. I Dyzio zrobił sobie taki super plecak. Ważko, zobacz, czy widziałaś mój plecak? Ciekawe, co tam w tym plecaku może być. To jest niespodzianka i okaże się to później. Mamy nadzieję, że spodobała Wam się nowa kolekcja superaśnych fajniaków z Biedronki. Lećcie szybko do Biedronki, jeżeli jeszcze ich nie macie, a również możecie je kolekcjonować. W Biedronce również udało nam się dorwać taką super książeczkę z bajkami Gang Fajniaków. Bycie eko jest fajne. I w tej książce są różne fajne, ciekawe bajki o tym, co robią nasze fajniaki w prawdziwym życiu. A my razem z Lią będziemy nagrywać jeszcze więcej fajnych bajek i historii o tym, co robią nasze fajniaki, kiedy nikt nie patrzy. Jeżeli jesteście ciekawi zobaczyć, jak wygląda życie naszych fajnych fajniaków, to zapraszamy na nasz kanał. A my się teraz żegnamy. Lia, podobają Ci się te fajniaki?
Tak.
Fajne są? A który Ci się podoba najbardziej?
O ten.
Słoneczko. Ja też uwielbiam słoneczko. Dziękujemy za oglądanie. Zostawcie like pod naszym filmikiem, polubcie nas. Koniecznie zasubskrybujcie, aby zobaczyć resztę naszych fajnych filmików i historię, co będą robić nasze fajniaki. Tak?
Tak, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, żeby móc oglądać wszystkie historie fajniaków i jak, jak dalej potoczą się ich losy. A my teraz się żegnamy. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!